Będziemy teraz szukać kotków. A więc zaczynamy.
Tatuś, on uciekł.
Szukamy drugiego.
Szukamy teraz drugiego.
Tam jest.
Idź tam, tu. Tu. Idź tam, idzie.
Co?
Tu jest, on ma takie w ciemności bardzo niebieskie oczy. Idź tam, z tamtej strony idź. Idź, idź. Jest, jest, jest. Jest, jest, jest. Jest tu, jest tu.
Tam. Jest tam. On idzie do mnie.
Tak, to od razu go możesz złapać.
Kici, chodź do mnie. Chodź, chodź. Chodź, Kiciu. Kici, ci, ci, ci. Kici, kici, kici. Kici, kici.
Boże, on się na mnie patrzy niebieskimi oczami.
Kici, kici.
Kici, kici. On tam jest.
Teraz
Idzie do mnie, idzie do mnie. O nie, poszedł do tego. Gdzie lopy?
Gdzie on jest?
Ty. Idź, Antek, tam, tam. Dobra. Go tam nie ma.
Gdzie jest Antek?
Nie widziałem jego, Wiki.
Nie ma. Może jeszcze tu. Antek.
Gdzie? Ja sprawdzam z drugiej strony.
Jeszcze raz. Jest pod tymi wszystkimi drewnami.
Czekaj, ty tu bądź, a ja idę zobaczyć tam.
Ja też.
Nie, ty tam bądź i zobacz tam. A
No, dobra. Jest. Ej, gdzie? Chodź. Idę.
Powoli. Tutaj. Antek, idź z tamtej strony, ja z tej. Chodź. Antek! Tam jest, tam jest. Jest z tamtej strony, tamtej. Dobra, bądź z tej, a ja z tej. Szybko. Mamy go, mamy go, mamy go, mamy go.
Tam lata.
Paweł, on biega. Ej!
Dobra, ale tutaj jest.
Rudy, ej, bo
No patrz, dobra, widzę, ale patrz, on tutaj on już jest koło nas. Je trawkę sobie.
Trawka. Antek, trawę.
O nie, ja idę z tej strony.
Ja tam. Chodź. Antek, jest tu blisko. Idę.
I chyba już chcę wychodzić.
Wychodź, chodź, ukochany.
On widzi, Rudy atakuje z tyłu.
Chodź na chwilę.
O nie, Rudy zaraz będzie jeszcze atakował.
Rudy. Rudy, chodź, chodź.
On pije piwo.
<laughs> Bo pije piwo.
Zobacz.
Ej, tatuś, tu szkło.
Szkło jest.
Idź tak szybko z tamtej strony. Tam.
Nie ma jego.
Jest, jest.
Tam świecą ci oczy.
No, niebieskie. Idę do ciebie, idę do ciebie.
Zielony. Nie tam.
Dobra. Jest, chodź.
Jest.
Ma niebieskie oczy. Dobra.
Rudas podchodzi.
O nie! Już jego siostra Ruda idzie. Musimy...
Atakuje was.
Atakuje siostra Ruda. Za tą Rudą, ja tutaj...
Szpieg Rudy. Rudy szpieg.
A ja tutaj... Antek! Jest! Ucieka! O nie! Dobra, idziemy teraz do Rudy.
Patrzcie, gdzie wlazł.
Gdzie? Gdzie?
Na drzewo.
Ty, no, siedzi na drzewu! Gdzie? Tutaj, chodź, tu! Chodź, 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 chodź. O nie, będziemy musieli go ratować. Bo jak on stamtąd zejdzie?
Kto go uratuje?
Ja. My. No. O nie. O, o. Tylko nie zaskakuj. Tylko nie zaskakuj. Nie, on się...
Uratuje go Antoine Superman.
I Wiktoria. Hej, kotku, ratuję cię.
I Wiki. Superiki.
Tak, Wiki, super Wiki. Rudy, Rudy!
Schodzi, schodzi. Obserwuje was
Rudy, Rudy!
pasiasta pantera.
Idzie, idzie. Tutaj, tutaj. Ej, Wiki!
Schodzi.
Nic
Atakuje was.
Na Rudego polujemy. Ej, on ja się na tatusia się tam na ten.
On tu przyjdzie zaraz.
Nie.
Tak, szukajcie Rudego, on szuka Rudego.
No, tam on jest. Ty jest tam, a ja tam. Dobra, no idź. Jest tu, jest! Szybko! Musimy tam wejść. Dobra, ja idę z tamtej, ty z tyłu za nim bądź. Cicho, bo my to nagrywamy. Idź, idź. O no! Tatuś, idziemy za nim?
No wyjdź.
Jest!
Jest Rudy. Mówiłem, że go będzie szukał drugi.
Idzie tam. Ja też tam idę.
Musicie spokojniej podchodzić do nich.
Musimy...
Kucnijcie. Powolutku i wołajcie.
Chodź ze mną, chodź ze mną.
Biegniemy za nim.
Uciekł.
Mały jest na zapaści. O. Wejdźmy tutaj.
Nie możemy.
O nie.
A nie możemy tam iść. Nie możemy tam iść.
No.
No, wyszedł.
On chyba idzie na naszą działkę.
Uratowaliście wszystkie koty, wrócili do swojego domu.
Tak.
On idzie do ryby, patrz. On rozepatrza do tej dziury.
A, widzisz?
Do swojego domu nareszcie wrócili.
Uratowaliście. Misja uratowana.
Tak.
Super Antoine i Super Wiki.
I super Wiki Wiki.
Łapki w górę. Antoś, łapki w górę. Super.
<laughs> Pokażę tak.